Witam wszystkich widzów w kolejnym odcinku telewizji deserowej Deserek T V. Dzisiaj zademonstruję, jak zrobić zmrożony torcik jagodowy. Idealny deser na upalne dni. Do przygotowania naszego tortu potrzebne nam będzie sto gram roztopionego masła, dwieście gram herbatników Petit Berry, serek śmietankowy czterysta do czterystu pięćdziesięciu gram, cukier puder cztery łyżki, cukier z prawdziwą wanilią trzy łyżeczki, żelatyna sześć łyżeczek, jagody dwieście pięćdziesiąt gram oraz śmietana kremówka dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Najpierw do garnka dodajemy masło i roztapiamy je na wolnym ogniu. Następnie dodajemy część herbatników Petit Berry, część maślanych, część kakaowych i dokładnie mieszamy z roztopionym masłem, aby powstała jednolita masa. Następnie do przygotowanej tortownicy przesypujemy naszą masę herbatnikową i dokładnie bardzo mocno ubijamy całe dno. Następnie naszą masę odstawiamy do lodówki na trzydzieści do czterdziestu minut. Do większego naczynia, do garnka lub do miski dodajemy nasz twaróg, dodajemy cukier puder oraz cukier z prawdziwą wanilią i wszystko dokładnie miksujemy, aby składniki połączyły się. Następnie do wysokiego naczynia wsypujemy jagody i blenderem dokładnie je rozdrabniamy. Rozdrobnione, rozmiksowane jagody dodajemy do naszej masy serowej i dokładnie mieszamy łyżką. Do szklanki wsypujemy żelatynę, zalewamy gorącą, wrzącą wodą i dokładnie mieszamy, aż żelatyna rozpuści się. W następnym kroku do wysokiego naczynia wlewamy śmietanę kremówkę i ubijamy ją na sztywno. Gdy nasza śmietana już jest gotowa, dodajemy ją do masy serowej z jagodami i dokładnie mieszamy łyżką, tak aby wszystkie składniki połączyły się. Na ostatnim etapie dodajemy przestudzoną żelatynę i dokładnie miksujemy, aby żelatyna została dobrze rozprowadzona po całej masie serowej. Następnie naszą masę serową wylewamy do tortownicy, dokładnie rozprowadzamy i wstawiamy do lodówki na cztery do pięć godzin, tak aby wszystko dokładnie zastygło. Natomiast proponuję przed samym podaniem na półtorej godziny wsadzić ją do zamrażarki, aby lekko stężała. Więcej ciekawych przepisów znajdziecie na naszej stronie w w w kropka deserek kropka t v. Serdecznie zapraszamy.